Jestem po rozmowie z komendantem wojewódzkim generałem Piotrem Filipkiem, zastępcą komendanta wojewódzkiego brygadierem Przeczkiem i oni wyrazili pełną akceptację dla tego typu działań z naszej strony, tutaj komendy. Ja chcę patrzeć w przyszłość i tak naprawdę pierwszym, że tak powiem, etapem czy, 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 czy przedsięwzięciem, które by trzeba było w tym temacie zrobić, to pozyskać grunt. Nie ukrywam, że w zasobach mienia gminy Mszana Dolna jesteśmy zainteresowani, że tak powiem, gruntem na Witowie, tak zwanym w Mszanie Górnej, tutaj za mostem po lewej stronie. I tu chciałem prosić szanowną Radę, pana wójta o to, ażeby rozważyli możliwość przekazania części tego gruntu na potrzeby Państwowej Straży Pożarnej, tak ażeby można było, że tak powiem, zacząć przede wszystkim od tego, od, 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 od gruntu, od przekształcenia tego gruntu odpowiednio tak dostosowania, żeby można było tam, że tak powiem, stworzyć jakieś plany budowy docelowo. I czy to będzie za kilka, czy za kilko, kilkadziesiąt lat, być może uda się pozyskać środki finansowe na budowę i realizację tego typu przedsięwzięcia. Ja no, chciałem prosić szanowną Radę, żeby mieć to na uwadze i wspierać nas w tym przedsięwzięciu. Ja tutaj mówię, jest mi, no, leży mi na, bardzo na sercu poprawa bezpieczeństwa i, i, i że tak powiem, żeby to bezpieczeństwo stało jak na najwyższym poziomie. Jeszcze raz deklaruję ze swojej strony współpracę w zakresie bezpieczeństwa mieszkańców i też proszę o wsparcie. Dziękuję bardzo.
Temat budowy posterunku i pomieszczeń dla Państwowej Straży Pożarnej na terenie tej naszej enklawy zagórzańskiej nie jest jakby nowy, ponieważ z poprzednim komendantem żeśmy wstępnie to omawiali. Nawet zebranie wiejskie w Mszanie Górnej pozytywnie jakby zaopiniowało ten wniosek Rzeczywiście taki posterunek, gdyby Państwowa Straż Pożarna pozyskała środki, można byłoby tam umieścić również czasowy posterunek pogotowia ratunkowego. Myślę, że taki budynek miałby to trochę szerszą funkcję, no ale to wymaga, że tak powiem, no wszelkich uzgodnień, przede wszystkim określenia, który termin, który teren byłby najbardziej optymalny dla państwa. No to związane jest z tym, że gmina musiałaby przystąpić do zmiany w studium oraz w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Niewątpliwie tutaj z tego, co słyszę, wśród radnych jest, jest taka wola, żeby, żeby poprawić funkcjonowanie posterunku Państwowej Straży Pożarnej, żeby nie byliście na garnuszku ochotników, strażaków z miasta, z Mszany Dolnej, tylko żeby, żeby po prostu wybudować i taką siedzibę stworzyć, co zresztą pan komendant poprzedni mówił, że, że miałby też wsparcie i pana wojewody, no i komendanta głównego i wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, bo to wymaga, że tak powiem, to nie da się zrobić ani szybko, ani łatwo, to wymaga pewnych nakładów. Ale tak jak mówię, no my też to, o czym pan tutaj komendant wspomniał, też zależy nam na tym poszerzeniu platformy bezpieczeństwa publicznego na terenie naszych trzech jednostek.